Krasnoludzki poszukiwacz fortuny. Weteran spod Brenny. Niepoprawny optymista, zadeklarowany altruista. Miłośnik mocnych trunków i śpiewu. Mistrz gry w gwinta, ale przede wszystkim serdeczny druh i wierny przyjaciel mój i Geralta. Zoltan Chivay. Przygody Zoltana w sadze Andrzeja Sapkowskiego rozpoczynają się od napadu w 1267 roku podczas II wojny Królestw Północy z Nilfgaardem. Zoltan we współpracy z krasnoludami Munro Bruysem, Jazonem Jardą, Kalebem Stratonem, Figisem Merluzo i gnomem Percivalem Schuttenbachem zasadzili się na kupca pod Dillingen. Bogacz uciekał z miasta w strachu przed zbliżającymi się wojskami Nilfgaardu. Na wóz zapakował całą masę skarbów i klejnotów, których dorobił się na hawekarskim handlu. Kupiec zaciekle bronił swojego majątku. Zoltan kilkoma uderzeniami obuchem w głowę zapanował nad sytuacją. Obładowanych zrabowanymi skarbami kompanów Zoltan poprowadził na wschód. Sam znalazł dla siebie wyjątkowo piękny mahakamski sihil pokryty runami na pochybel skurwysynom. Docelowo planem Zoltana było dostanie się leśnymi duktami do wzgórz, potem starą drogą do Sodden i dalej w góry do Mahakamu. Szybko jednak te plany musiały zostać zmodyfikowane. Po drodze kompania Zoltana natknęła się na 6 kobiet z dziećmi, które przeżyły atak na Kerny. Dobre serce zmusiło Chivaya do zaopiekowania się bezbronnymi uchodźcami. Jednego dnia podczas podróży, gdy kompania Zoltana szła radośnie z pieśnią na ustach, usłyszeli brzdęki lutni i śpiew wtórujący ich pieśni. Krasnoludy uradowały się, a Zoltan ochoczo wyszedł na spotkanie do nieznajomych pośrodku pobojowiska. Nieznajomymi okazali się Geralt, Milva i Jaskier. Krasnolud odradził im podróż w kierunku Dillingen i zasugerował podróż na wschód razem z jego kompanią. Nie widząc lepszej alternatywy, Wiedźmin przystał na propozycję krasnoluda. Nim jednak ruszyli dalej, krasnoludy naprawiły zniszczony wóz Very Lowenhaupt. Koło zapasowe, które od wczorajszego wieczoru dźwigał na plecach Figis, pasowało idealnie. Na wóz zwalono cały bagaż. Po krótkim namyśle Zoltan kazał posadzić na wóz też dzieci. Zoltan starał się, by zawartość kuferków pozostała dla niewtajemniczonych, no cóż, tajemnicą. Poprowadził ich dalej na wschód. Raczył nowych kompanów świńskimi żartami, przyśpiewkami i przeróżnymi anegdotami dziwnej treści. Klął przy tym jak szewc. Nie obyło się też bez puszczania gromkich bąków, plucia i smarkania w palce. Geralt podejrzewał, że to właśnie z tego powodu kobiety trzymają się od krasnoludów w pewnym dystansie.
Coś w tym było, ponieważ krasnoludzka frywolność Zoltana przeszkadzała także Milwie, która zrugała go z góry do dołu, gdy jednego poranka odlał się przy widowni na popiół z ogniska. Jaskier z kolei był kompletnie odmiennego zdania. Nie odstępował krasnoludów na krok i starał się wpasować w ich styl bycia. Obeznany w wojennych sprawach Zoltan objaśnił też Geraltowi obecną sytuację na froncie. Beztroska skończyła się zaledwie na chwilę, gdy głód zajrzał im w oczy podczas podróży przez zalesione, lecz puste zbocza Turlu. Zoltan pod osłoną nocy wysłał swych kompanów na grabież. Okradli innych uciekinierów, by sami mogli przeżyć. Zoltan wstydził się tego, ale wiedział, że nie może być dobry dla wszystkich i musi skupić się na swoim najbliższym otoczeniu. Większość wolnych chwil krasnoludy spędzały wspólnie na graniu w gwinta. Jednego dnia podczas dłuższego postoju także raczyli się partyjką, ale grę przerwał przeraźliwy wrzask. Zoltan w mgnieniu oka rzucił się do wozu po miecz. Jedna z towarzyszących im dziewczynek zobaczyła pośród pniaków okogłowa, wymierający już gatunek potwora. Wiedźmin uspokoił sytuację. Zoltan zasugerował, by zabójca potworów zajął się monstrum. Geralt poprosił tylko pokrywkę od kociołka i chochle, a następnie zaczął uderzać jednym o drugie. Dość! Dość! Wrzasnął po chwili Zoltan Chivay, przyciskając dłonie do uszu. Chochelkę kurwa zniszczysz! Skorupiak uciekł! Uciekł już, cholera jasna! Po całym zajściu Geralt wziął krasnoluda na stronę. Był zaniepokojony faktem, że Zoltan wie o jego profesji. Chivay wcale nie krył się z tym, że wie tak naprawdę o wiele więcej. Jaskier nagadał mu dość, by dało się połączyć wszystkie kropki. Dodatkowo Zoltan, mieszkając przed wojną w Cintrze, słyszał opowieści o dziecku niespodziance i białowłosym Wiedźminie. Wiedźminie, który w oczach krasnoluda stał się teraz szlachetnym rycerzem, który ruszył na ratunek księżniczce. Zoltan zadeklarował swą lojalność i starał się uspokoić Wiedźmina na tyle, by ten kontynuował wspólną, bezpieczną podróż. Na kolejnym postoju Geralt zaciekawił się sihilem Zoltana. Temat szybko zszedł z ostrza na ogólne pojęcie metalurgii. Geralt słuchał z nieukrywanym zaciekawieniem, gdy krasnoludy tłumaczyły mu tajniki tej sztuki. Następnego dnia Percival doniósł Zoltanowi o małej osadzie przed nimi. Mieszkańcy, kimkolwiek byli, właśnie przygotowywali owsiankę.
Wydawało się to dość podejrzane i Zoltan postanowił poczynić mały rekonesans. Percival poprowadził ich przez chwilę lasem, aż doszli wreszcie do polany, na środku której stały trzy chałupy, kilka klerii i stodoła. Całość była otoczona niskim, rozwalonym już płotem. W powietrzu faktycznie unosił się zapach owsianki. Chivay wysłał Jazona i Kaleba do drzwi. Pies zareagował natychmiast i zaczął szczekać. Drzwi do chaty otworzyły się niespodziewanie i na próg wypadła niska, tęga kobieta, krzycząc coś do krasnoludów. Zoltan nie zrozumiał słów i widział tylko, jak jego kompani biegną przerażeni w jego kierunku. Okazało się, że mieszkańcy chorują na czarną ospę. Już mieli się zbierać z powrotem do wozu, gdy nagle do osady wjechało 13 maruderów. Geralt miał dość przyglądania się i wbrew ostrzeżeniom Zoltana postanowił zainterweniować. Poprosił tylko Milwę, by osłaniała go z daleka. Chivay wręczył mu jeszcze na odchodne swój sihil, jako że był o wiele ostrzejszy niż miecz Geralta. Gdy z 13 zostało tylko dwóch, maruderzy wdrapali się na konie i zaczęli uciekać. Wtem Zoltan pojawił się na polu bitwy i cisnął toporkiem, który wbił się w środek pleców jednego z uciekających. Banita zaryczał i zsunął się z siodła. Milwa trafiła natomiast jego kompana, lecz strzała nie zabiła jeźdźca i udało mu się umknąć. Chwilę później usłyszeli wrzask mordowanego człowieka. Zoltan raz jeszcze dał popis swej spostrzegawczości, zwracając uwagę na tajemniczego jeźdźca na cisawym źrebcu, który podąża za nimi od czasu zawiązania sojuszu. Po całym zajściu Zoltan mógł popisać się swoimi kulinarnymi zdolnościami. Zgodnie ze swoimi historiami był mistrzem w przygotowywaniu koniny, a tej dzięki maruderom mieli pod dostatkiem. Po kilku dniach dotarli wreszcie do starej drogi, teraz okropnie zniszczonej i podziurawionej. Im dalej nią wędrowali, tym było gorzej. Zoltan znał powód, przez który stara droga tak wygląda. Ludzie potrzebowali kamienia na budowę domów po pierwszej wojnie z Nilfgaardem. Dziwiła go tylko głupota, z jaką ludzie podchodzili do tej dewastacji. Miast brać z boków do środka, to ludzie wybierali kamienie ze środka bez ładu i składu. Na szczęście natrafili po jakimś czasie na szlak ubity przez ciężkie wozy, którymi wywożono kamień ze starej drogi. Zoltan rozweselił się, gdy zmienili kierunek podróży. Miał nadzieję, że lada moment ujrzy temerskie wojska, które, jak drzewiej, przepędzą Nilfgaardczyków. Któregoś ranka dogonił ich cisek tajemniczego Nilfgaardczyka. Koń przypadł Chivayowi. Nie sięgał co prawda strzemion, ale ogier był łagodny.
Kolejnego dnia dotarli do obozowiska ludzi, lecz większość uciekła na ich widok. Z tych, co zostali, nie udało się wyłuskać żadnych informacji. Ruszyli zatem do kolejnego pogorzeliska, gdzie Zoltan miał okazję sprawdzić wisielców z olbrzymiego dębu. Po tabliczkach krasnolud wywnioskował, iż niedawno przechodziło tamtędy przyjazne wojsko, a więc byli już za linią frontu. Chivay był za tym, by ruszać dalej głównym traktem, lecz z obawy przed nilfgaardzkim najazdem ruszyli lasami, ryzykując spotkanie z trupojadami. Z początku wszyscy wsłuchiwali się w każdy szelest, lecz szybko przyzwyczaili się do nowych warunków podróży. Podczas przekraczania rzeczki O dopływu Chotli, wóz wymknął się krasnoludom i zjechał na dno jaru, gdzie rozbił się doszczętnie. Po chwili namysłu Zoltan zadecydował, by Munro, Figis, Jazon i Kaleb zostali przy resztkach wozu i zajęli się zakopaniem i oznaczeniem ładunku. Reszta ruszyła w dalszą drogę wzdłuż rzeki O, w stronę Chotli. Dopiero wieczorem Zoltan przyznał się pozostałym, iż zabłądził. Uznano wspólnie, że najlepszą alternatywną drogą będzie wyjście z jarów i przejście przez Fenkarn, błonie kurhanów. W upiornej okolicy przyszło im rozbić obóz, jako że kobiety i dzieci nie miały już sił dalej maszerować. Zoltan obawiał się, że w nocy wszelkiego rodzaju demony dadzą im wycisk, ale Geralt starał się go uspokoić. Nagle Percival spostrzegł w okolicach jednego z dolmenów sylwetkę, jak mu się wydawało, gula. Tym razem Zoltan nie zamierzał puszczać Geralta samego. Wszyscy wspólnie podeszli do wskazanego przez gnoma miejsca. Zoltan gotów był ubić domniemanego gula, ale sytuację załagodził Geralt. Po chwili z dziury wygramolił się nieznajomy mężczyzna i przedstawił się jako Cyrulik Regis. Zaznaczył przy tym, że jest nieuzbrojony i nieszkodliwy. Zoltan od razu zaproponował Regisowi dołączenie do nich, bo medyk zawsze przyda się w drużynie, zwłaszcza w tych ciężkich czasach, lecz Regis odmówił. Nie wiedział też wiele o tym, kto wygrywa wojnę w tym regionie. Jedynie to, że nad rzeką Chotlą zebrali się uciekinierzy z Brugge i Soden. Podejrzliwy Zoltan zapytał Regisa, czy nie lęka się gulów na cmentarzysku. Cyrulik wybrnął z tego bez problemu, imponując przy tym zebranym swoją wiedzą. Chivay zaprosił go następnie do obozowiska, lecz Regis wyszedł z kontrpropozycją, by to oni zawitali do jego szałasu. Zoltan mimo przyjaznego zachowania Cyrulika był wobec niego bardzo podejrzliwy. Wątpliwości rozwiały się w mgnieniu oka po wejściu do szałasu. Zoltan i Jaskier byli w niebo wzięci smakiem samogonu z mandragory. Mężczyźni rozprawiali później o sposobach wydobywania mandragory z ziemi. Zoltan wspomniał o znanej mu metodzie z postronkiem i psem. Regis skwitował to jednak, że w rzeczywistości wystarczy maska i rękawiczki. Tak czy siak samogon z mandragory okazał się najlepszym bimbrem, jaki Zoltan kiedykolwiek pił.
Z każdą kolejką destylatu język coraz bardziej im się rozluźniał. Z tematu trudnych słów Jaskier sprytnie zszedł na temat czarodziejek i zalotów Geralta. Nawet Regis oglądał kiedyś spektakl przedstawiający walkę Yennefer i Geralta z dżinem z Rind. Wiedźminowi nie w smak było słuchać o tym, więc wstał i wyszedł z szałasu za potrzebą. Gdy wrócił, Zoltan postawił go przed faktem dokonanym. Dogadali się z Regisem, by ruszył w dalszą drogę z nimi. Później rozmowy zeszły już na typowe alkoholowe dysputy na tematy polityczne. Podczas nich Zoltan nie szczędził cierpkich słów pod adresem Bruwera Huga, starosty Mahakamu. Stary grzyb! Wrzasnął i napluł w palenisko piecyka. Spojrzysz i nie wiesz, żywy czy wypchany. Prawie się nie rusza i dobrze, jako że pierdzi przy każdym poruszeniu. Nie sposób zrozumieć, co gada, bo mu się broda z wąsami skleiła ze schłym barszczem. Ale rządzi wszystkim i wszystkimi. Wszyscy muszą tańczyć jak zagra. Mimo krytycznego podejścia do Mahakamu, Zoltan był dumny ze swego pochodzenia i osiągnięć krasnoludów. Następnego poranka skacowany Zoltan obudził się w objęciach Jaskra na stercie korzeni mandragory. Nim kompania ruszyła dalej, krasnolud pochwycił jeszcze sękatą lagę z jesionowego drewna. Regis poprowadził ich przez Fenkarn, a Chivay uderzał lagą w każdy mijany menhir, życząc przy tym wiecznego odpoczynku pochowanym tam elfom. Jeszcze na cmentarzu spotkali grupę chłopów szykujących się do polowania na wampira. Mało brakowało, a Zoltan pomyliłby łeb jednego z kmiotów z menhirem. Zoltan prawie wygadał im się, że Geralt jest wiedźminem, ale Biały Wilk zdążył go kopnąć w kostkę. Chłopi zażądali starego konia, który zgodnie z zabobonami potrzebny im był do odnalezienia wampira. Milwa nie zamierzała tego zrobić, a Regis szukał jakiegoś pokojowego rozwiązania. Jeden z chłopów popełnił jednak błąd. Obraził Milwę i zakwestionował jej czystość. Łuczniczka przywaliła mu z całej siły pięścią w twarz. Kmiot padł na ziemię jak martwy. Po szybkich oględzinach Regis stwierdził tylko lekki wstrząs mózgu. Milwa odwróciła się i zwymiotowała obficie. Geralt zwalił winę za to na wczorajszy samogon, ale Regis wyczuł już, że dziewczyna jest w ciąży. Kompania zobligowana była zająć się rannym chłopem, by nie rozwścieczyć jeszcze bardziej łowców wampirów. Wzięli go na kołyskę między konie i ruszyli w stronę obozu nad Chotlą. Po drodze Zoltan rozpoczął krótką rozmowę o wampirach. Poczuli obóz, zanim jeszcze go zobaczyli. Śmierdziało gównem i kapustą.
Drużyna weszła do obozu i postanowiła zaczekać tam na resztę kompanii Zoltana. Uciekinierów było już około 200. Kobiety z Kernów opuściły wówczas Zoltana. Jedna z nich odnalazła nawet w obozie męża, a druga brata. Zoltan bardzo miło się zaskoczył, gdy jedna dziewczynka wręczyła mu w podzięce bukiet kwiatków. Dał jej na pamiątkę szmaragd warty mały folwark. Zoltan na krótką chwilę zapomniał, jaka naprawdę jest rasa ludzka. Rzeczywistość dała jednak o sobie znać bardzo szybko. Krasnolud nie potrafił zrozumieć, jak ludzie w tak trudnych czasach nadal chcą wzbogacić się na cudzym nieszczęściu. Po chwili podeszli do nich łowcy wampirów, upominając się o odszkodowanie za zaatakowanego kompana. Zoltan i Milva już mieli ochotę im przywalić, ale Geralt zażądał rozmówienia się z ich przywódcą. Hektor Laps, sołtys Spalonej Brezy, był jednak zajęty sądem nad wiedźmą, która rzekomo współpracowała z wampirem. Orszak ruszył w kierunku klonu, gdzie kotłowali się już podnieceni gapie, gotowi ujrzeć, jak wiedźma zostaje spalona. Zoltan jesionową lagą utorował przejście przez tłum. Kapłan wygłaszał swe kazania przeciwko młodej dziewczynie, jak i wszystkim innym kobietom. Regis zauważył, że jego słowa są przejawem czystej niechęci, podchodzącej już pod fobię względem płci pięknej. Starosta Laps sprzeciwił się kapłanowi, prosząc o niezbite dowody przed wydaniem wyroku. Dowody były nijakie. Ludzie śmiali się z kapłana, a i Chivay także dorzucił swoje 3 grosze. Geralt, Zoltan i Milva wstawili się otwarcie za domniemaną wiedźmą, gotowi walczyć o jej wolność. Kapłan, widząc, iż obrońcy są zaprawieni w boju, wymyślił inny sposób na dowiedzenie boskiej interwencji. Ktoś musiał przynieść mu z ogniska rozżarzoną podkowę bez śladów oparzeń. Regis wystąpił z tłumu i jak gdyby nigdy nic wyciągnął podkowę. Następnie podszedł spokojnie do kapłana, który zdumiony wyczynem pachnącego ziołami jegomościa cofnął się, aż utknął na stojących za nim chłopach. Dłonie Cyrulika nie miały śladów oparzeń. Kapłan starał się przekonać ludzi, iż to diabelska sztuczka. Zoltan zdenerwował się już nie na żarty. Wtem jednak sąd przerwał najazd Nilfgaardczyków. Panika ogarnęła wszystkich poza 4 osobami. Starosta Laps unieruchomił kapłana, Percival zdarł mu szatę z tyłka, a Zoltan wrzucił mu w gacie rozpaloną podkowę. Później Zoltan z Percivalem rzucili się do ucieczki. Po drodze zjednoczyli się z pozostałymi krasnoludami. Niestety Kaleb biegł zbyt wolno i dopadli go Nilfgaardczycy. Altruizm Zoltana ściągnął na jego kompanię w późniejszych dniach nowe zmartwienia. 2 kobiety i trójkę dzieci. Ofiary wojny. Jedną z kobiet była wiedźma, która przeszła chrzest ogniowy. Teraz borykała się z ciężkimi poparzeniami. Chivay opiekował się kobietami jak umiał najlepiej, jednocześnie prowadząc swoich kompanów w stronę Mahakamu. Jednego dnia, gdy grali w gwinta, naszli ich dawni znajomy, Plus jeden nie-Nilfgaardczyk. Zoltan poprosił Cyrulika, by poprawił prowizoryczny opatrunek, jaki zrobili poparzonej kobiecie. Początkowo pacjentka odsunęła się od Cyrulika, ale ten omamił ranną dziewczynę i opatrzył jej ranę. Poinstruował też Zoltana, jak powinien się z nią obchodzić. Zoltan opowiedział Geraltowi, że Nilfgaardczycy walczą w tym rejonie z wojskami prowadzonymi przez Białą Królową. Chwilę po udzielonej pomocy dziewczyna wpadła w hipnotyczny trans, zapewne będący skutkiem ubocznym wampirzej magii. Przemówiła metalicznym głosem, wieszcząc wydarzenia najbliższych dni. Panowie postanowili nie wspominać o tym pozostałym. Pół dnia krasnoludy wędrowały z kompanią Geralta. Później ich drogi musiały się rozejść. Chivay zamierzał przeczekać wojnę w górach. Na odchodne podarował Wiedźminowi mahakamski sihil. Wyznał także zbrodnie, jakie popełnił pod Dillingen. Tak się jednak potoczyły jego losy, że uczestniczył w bitwie pod Brenną, gdzie jego oddział zdołał ustrzelić nilfgaardzkiego dowódcę Menno Cohorna. Po raz kolejny drogi Zoltana i Geralta przecinają się w 1268 roku w karczmie u Wirsinga w Rivii. Wspólnie pili i radośnie opowiadali o swoich przygodach, wznosząc przy tym toasty za poległych kompanów. Zoltan, jak się okazało, miał się we wrześniu żenić z Eudorą Breckenridge. Nie był co do tego jednak przesadnie optymistyczny. Wiedźmin chciał także oddać Zoltanowi Sihil, który wciąż miał przy sobie, ale krasnolud wzbraniał się jak mógł. Później, gdy rozmowy ucichły, mężczyźni pogrążyli się w zadumie. Ich uwadze umknął narastający hałas bitwy rozgrywającej się właśnie w mieście. Nagle drzwi do karczmy otwarły się z hukiem, a młody krasnolud z dzikim spojrzeniem wpadł do środka. Nie mogąc wydobyć z siebie jakiegokolwiek słowa, wskazał tylko w kierunku śródmieścia, z którego teraz dobiegały horrendalne krzyki. Mimo że Biały Wilk obwieszczał właśnie kompanom swe postanowienie o porzuceniu drogi miecza i nadstawiania karku za innych, poczuł wewnętrzny obowiązek bronienia swych przyjaciół. Nakazał im czym prędzej ukryć się w piwnicy zajazdu. Zoltan oponował, ale ostatecznie zgodził się ze względu na Eudorę. Krasnoludy nie wytrzymały jednak długo w zamknięciu. Niedługo po tym, jak ukryli się w piwniczce, krasnoludy wyskoczyły z karczmy naprzeciw tłumu. Wielu chłopów było już jednak w odwrocie, a ich przyjaciel leżał w kałuży własnej krwi. Zoltan nie mógł już nic zrobić. Pożegnał Białego Wilka wraz z pozostałymi przyjaciółmi. Wydawało mu się nawet, że duch Kaleba Stratona pomagał im złożyć ciało Geralta w łodzi. Bardzo się Zoltan zdziwił, gdy kilka lat później Geralt uratował mu tyłek, tłukąc rasistów pod Wyzimą, ale to historia na inny czas.